Siema, jestem Marek. Uwaga, Kruszwil. Dzisiaj poruszymy sobie bardzo ważną kwestię demoralizacji dzieci w programach telewizyjnych T V N-u. Szkoła dziewiętnaście plus, Szpital. Zapewne wszyscy znacie te seriale oraz inne programy T V N-u. Dzieci są narażone na to, że mogą naśladować zachowania, które są prezentowane w takich serialach i trzeba jak najszybciej to wyjaśnić i uświadomić całe społeczeństwo, na co są wszyscy narażeni. Zapraszam, uwaga, Kruszwil. Stacja ma z pewnością ogromny wpływ na całe społeczeństwo, w którego skład wchodzą również małe dzieci, ale chyba T V N niekiedy totalnie o nich zapomina, emitując im programy, o których za chwilę sobie porozmawiamy. Wcześniej sprawdzimy, co internauci pod urywkami programów T V N-u, które publikują w serwisie YouTube, piszą. A są to przede wszystkim dzieci. Mamy tutaj pierwszy komentarz, hashtag patola. O ile dobrze pamiętam, ten komentarz został napisany pod fragmentem z serialu Szkoła, bierz póki ciepła. Taki komentarz możemy ujrzeć pod filmem, w którym uczeń chce zgwałcić drugą uczennicę. Dalej, komentarz ruchałbym. Do tego doprowadza T V N, że internauci pod ich filmami piszą takie komentarze. Dalej, mam jedenaście lat i to widziałem. W tym odcinku była scena seksu. Jak widać, mamy tutaj również emotikonki płaczące. Przykre, po prostu przykre. Dalej. No mogę powiedzieć, że chyba to była najlepsza bójka w szkole i fajnie się nawet oglądało. Jak widzimy, tutaj zapewne dziecko, które napisało ten komentarz, cieszy się z tego, że obejrzało bójkę. Ale tego nie wiemy, kim była ta osoba. Dalej. To oglądają dwunastoletnie dzieci. Komentarz został napisany z błędem ortograficznym, zatem podejrzewałbym, że został on właśnie napisany przez takiego dwunastolatka. Szkoda, że dyrki nie zgwałcił. Po raz kolejny spotykamy komentarz, który został opublikowany pod filmem, w którym chłopak chciał zgwałcić jedną koleżankę w ubikacji szkolnej w serialu Szkoła. T V N to miejsce, gdzie gówniaki palą papierosy, piją alkohol i gwałcą, żyć, nie umierać. I to było na tyle z komentarzy. Sami sobie o-, ocencie, jaki wpływ na całe społeczeństwo, a w szczególności dzieci, wywołuje T V N. Po wpisaniu nazwy popularnego serialu T V N-u w wyszukiwarkę jako pierwsze ukazują nam się takie tytuły jak Przyłapała ukochaną syna na seksie z jej własnym ojcem. Chłopak wkurzył się na kochankę. Pobzykać fajnie, a do życia już nie? Zamiast seksu chciała się z nim przytulać. To zdenerwowało jej męża. Nie mógł się powstrzymać, kiedy poczuł jej zapach.
Wiele odcinków tego serialu opiera się właśnie na seksie. Warto również nadmienić, że program jest emitowany od poniedziałku do piątku na stacji T V N o godzinie jedenastej oraz o godzinie osiemnastej. Jak też widzieliśmy, urywki tych seriali są publikowane w serwisie YouTube i są dostępne dla każdego. Najmłodsi są spragnieni tego, czego jeszcze nie doświadczyli. T V N dostarcza im takich seriali i tym samym napędza najmłodszych, aby jak najszybciej spróbowali seksu. Czy to na pewno pożądane przez ich rodziców? Czy uprawianie seksu przez dziesięcio-jedenastolatków nie odbije się później na ich psychice? Drodzy rodzice, pilnujcie tego, co wasze pociechy oglądają w telewizji. Telewizja T V N dostarcza również scen seksu w serialach przygotowanych stricte dla młodszej widowni, na przykład Szkoła, Szpital, dziewiętnaście plus. Wszyscy doskonale wiemy, że te seriale oglądają dzieci i można to wywnioskować po samym tytule. No bo co może nam powiedzieć szkoła? Zresztą sami zobaczcie materiał, który dla was przygotowaliśmy.
Co? Odsłaniasz okno, kiedy zaczynamy się kochać.
Sceny seksu w programach T V N-u pokazywane są coraz częściej. Nieświadome dzieci narażane są na dużo wcześniejsze wejście w dorosłość, co może wiązać się z nieplanowaną ciążą.
Tylko ktoś z naprzeciwka może nas zobaczyć.
W sumie to fajnie byłoby, gdybyś dołączył do mnie tutaj.
Załóż coś na siebie, proszę cię.
Mamo, no bo ja i mój chłopak, którego jeszcze nie znasz.
Chłopak jaki chłopak, chyba kolega, ty masz dopiero czternaście lat.
Uprawiałam z nim seks.
To pogoń za malejącymi zasięgami i próba utrzymania przy sobie odbiorców. Do czego jeszcze posunie się stacja, aby tych odbiorców nie stracić?
Zatem pytanie do ciebie. Jak powinniśmy chronić przed tym dzieci i czy w ogóle powinniśmy to robić?
No na pewno powinniśmy to robić z tego względu, na, że na przykład mój młodszy brat może oglądać takie rzeczy i może to wpłynąć na jego przyszłość, że może sobie na przykład w młodym wieku zrobić dziecko. No i to nie będzie dobre dla niego, dla jego przyszłości na pewno, jeżeli chce iść na dalsze kierunki szkoły.
Ile twój brat ma lat w tym momencie?
W tym momencie ma dziesięć lat.
dziesięć lat. Jakbym miał brata w tym wieku, a mam, to na pewno nie pozwoliłbym mu oglądać takich seriali. Sceny seksu dla dziesięciolatków. To absolutnie nie idzie ze sobą w parze. Jesteś młodą osobą, zresztą widać to po tobie, całe życie przed tobą tak naprawdę i w przyszłości zapewne chciałbyś mieć swoje własne dzieci. Czy pozwoliłbyś swoim dzieciom na oglądanie takich rzeczy, które przygotowuje w tym momencie T V N?
Osobiście bym tego nie pozwolił, dlatego że też mam młodszą siostrę w tym momencie, która ma pięć lat, e, która właśnie teraz się bawi w bajki, bajeczki, e, przełącza kanały i właśnie może trafić na takie coś.
pięć lat.
Według mnie to, co robi w tym momencie T V N, jest bardzo nieodpowiedzialne z ich strony i e, wpływ całkowicie negatywny ma na, ma na młode osoby.
Z tym się w stu procentach zgodzę, zwłaszcza że takie seriale są emitowane w godzinach, w których do telewizji mają łatwy dostęp dzieci, czyli na przykład Ukryta Prawda jest emitowana o godzinie osiemnastej, Szkoła jest emitowana o godzinie trzynastej.
No cóż. Przekleństwo za przekleństwem. Skandal.
Mogę jeszcze zabrać głos?
Jak najbardziej, jak najbardziej. Okej.
Hej, a mam dziesięcioletniego brata. Ostatnio zauważyłem, że oglądał Szkołę, Ukrytą Prawdę. Na YouTubie znalazł, jak małe dzieci oglądają. No i pytał się mnie o takie tematy. Chciał spróbować narkotyków. Pokazują w szkole często, że dzieci próbują takich rzeczy. No i chciałbym chronić brata, żeby nie było takich rzeczy, no bo to jest nieodpowiednie. On ma dziesięć lat, a już ma takie zapędy.
No wiesz, na pewno telewizja potrafi ukształtować rozwój młodego człowieka. To, to bardzo mądre słowa, jak najbardziej, przynajmniej moim zdaniem. Dobrze, to w takim razie przejdźmy do następnego wątku. Przekleństwo za przekleństwem. Skandal za skandalem. Stacja przygotowała również seriale, w których uczestnicy nierzadko są upokarzani oraz wystawiani na możliwy uszczerbek na zdrowiu. Są to takie programy jak Agent Gwiazdy, Ameryka Express czy Azja Express. W najbliższą sobotę program Agent Gwiazdy zostanie wyemitowany o godzinie piętnastej, zatem o idealnej porze, kiedy to dzieci zasiadają przed telewizorami. W takich programach mogliśmy już zobaczyć takie sytuacje jak rażenie uczestników paralizatorem, przywiązywanie uczestników do krzeseł, puszczanie szczurów na ciała uczestników, wylewanie zimnej wody na głowę, wyrzucanie żywych robaków na głowę. Zapewne dla większości takie sytuacje są niewyobrażalne i są to wręcz tortury wykonywane na uczestnikach takich programów. Widzimy, jak bardzo stacja lubi upokarzać i znęcać się nad ludźmi, ale jest tego dużo, dużo więcej. To jest jedynie kropelka w ogromnym oceanie. Kto by chciał odpowiedzieć na pytanie, które przygotowałem do tego wątku?
Ja.
Okej, proszę, tutaj.
No to tak, y, powiem.
I... Okej, okej, dobra. Miałem przygotowane pytanie, ale skoro chciałbyś się ustosunkować, to
Oczywiście. Tak, mam przyjaciela, który ma dziesięcioletnią siostrę i on, ta siostra oglądała szkołę, tam była scena, jak ktoś przywiązał kogoś do krzesła i ta siostra płakała. I ja to widziałem. Straszne to jest.
jest pe- z pewnością, ale, ale też nie ma co zbytnio histeryzować nad tym. Takie rzeczy się zdarzają, wiadomo, musi być show, ale to było akurat odniesienie się do znanego nam już bardzo dobrze serialu Szkoła. Natomiast teraz rozmawiamy przede wszystkim o programie Ameryka Express, Azja Express, Agent Gwiazdy, w których to dorośli uczestnicy są upokarzani. Nie wiadomo dlaczego, za chwilę o tym jeszcze porozmawiamy. W takim razie byłby ktoś chętny, aby odpowiedzieć na pytanie, które przygotowałem w związku z tym?
Ja bym chciała zabrać głos.
Chodźmy tutaj do koleżanki, która przyszła do nas. Pytanie jest takie, jakie jest po prostu twoje zdanie? Dlaczego stacje przygotowują takie, a nie inne programy?
No, według mnie od kilku lat telewizja upada. Wiadomo, że teraz chcą zarobić na głupocie i ogłupianiu ludzi, a ludzie to łatwo wiadomo teraz łykają.
Zgadza się?
I no jak wiadomo, głupota się dobrze sprzedaje. No.
Okej, okej. Powiem ci, że ja mam osobiście takie samo zdanie jak ty, że telewizja próbuje od jakiegoś czasu chwytać się każdego możliwego gorącego tematu, wszelkich skandali. To jest właśnie w tym momencie rola telewizji, aby przy-, przekraczać pewne granice. Jak chronić dzieci przed oglądaniem niebezpiecznych treści w telewizji? Czy ktoś chciałby zabrać głos i odpowiedzieć na pytanie, które przygotowaliśmy, jak chronić dzieci? Ktoś byłby chętny, aby odpowiedzieć?
Ja bym chciał, ja, ja bym chciał.
Ty byś chciał? Okej, w takim razie podejdź. No także pytanie, jak chronić przed tym dzieci.
Według mnie w tych czasach to jest dosyć ciężko chronić dzieci. To są trudne czasy, czasy internetu, smartfonów, laptopów, tabletów. To wszystko po prostu pnie dzieci ku zatraceniu. Ja jestem zszokowany, cała moja rodzina zresztą też i my robimy tak u nas. Mam młodszego brata, który ma pięć lat i robimy tak u nas w domu, że stosujemy dozór, mamy dozór rodzinny na telewizorze, w telefonach i też doglądamy go na każdym możliwym kroku.
Masz na myśli kontrolę rodzicielską?
Rodzina, dokładnie.
Kontrola rodzicielska w telewizorze jak najbardziej dobra rzecz. Możemy ustawić godziny, w których w ogóle telewizja może się włączyć. Możemy ustawić specjalny pin na telewizor, także warto brać pod uwagę, że istnieje takie coś jak kontrola rodzicielska, bo to tak naprawdę może uratować kształtowanie się rzeczywistości naszych pociech. Przemoc w serialach emitowanych na stacji T V N. Przemoc przede wszystkim...
Kurwa, masz jakiś problem do T V N-u?
W...
Moja matka całe życie ogląda T V N. A ty co? Cały teraz obśmiewasz go przed kurwa kamerą, tak?
Rozmawiamy o przemocy w serialach na T V N po prostu.
E tam przemoc, przemoc jest dobra. Ej.
Ty weź, wypierdalaj pa patusiarzu stąd w ogóle.
Spierdalaj.
Co, co się właśnie w tym momencie wydarzyło?
E, nie mam pojęcia.
Co mam tutaj jeszcze napisane? W każdym razie e, po prostu skończę ten wątek, o którym mówiliśmy. E, przemoc w serialach emitowanych na T V N-ie. Te seriale oglądają dzieci, które w swoich najmłodszych latach kształtują się, poznają świat, biorą przykład z tego, co widzą, uczą się mówić, uczą się chodzić. I co pokazuje im telewizja? Bójki, szantaże, po prostu nie ma na to słów. Trzeba to po prostu eliminować. Zobaczcie, krótki reportaż.
Brutalne bójki emitowane w godzinach popołudniowych, propagowanie przemocy to już codzienność.
Co za moc.
Norbert!
Gdzie trzech na jednego? Spokojniej!
Dawaj go! Jesteście tego tacy pewni?
Coś tak? No co zrobię?
Nieświadome dzieci, które zasiadają przed teleodbiornikami, narażone są na sceny przemocy w takich programach jak Szkoła, dziewiętnaście plus czy Szpital.
Dawaj kasę, to jest napad. Co?
Zostaw mnie, ty jesteś nienormalny!
Zostaw! Zostaw się, ej!
Dobra, stary, będziesz się ogarniać, coś
Dwa.
Także to by było już na tyle w tej kwestii. Mam nadzieję, że dzięki temu, co przed chwilą nagraliśmy, coraz więcej osób zyska świadomość tego, co tak naprawdę dzieci oglądają w telewizji, co powinny oglądać, a czego nie powinny. Mam nadzieję również, że coraz więcej osób zacznie zwracać uwagę na takie coś jak kontrola rodzicielska i zacznie to stosować. Ważna jest przede wszystkim rozmowa z najmłodszymi. Pamiętajcie, że w tych najmłodszych latach świadomość dzieci dopiero kształtuje się i nie pozwólmy oglądać im tego, czego oglądać nie powinny. Dziękuję za uwagę. Uwaga, Kruszwil.